Witam Was w kolejnym odcinku. Mamy dzisiaj kolejny wywiad jakby z ekspertem. Jest tu pan Krzysztof Zdrojewski z firmy ADOB.
Dzień dobry.
No, zrobimy przegląd rzepaku. Pan Krzysztof powie kilka słów o niedoborach, co widać, co nie widać, co warto zastosować, czego nie warto, co warto robić. No i przede wszystkim, czy te odżywki warto stosować, bo jak wiecie, no ja jestem antyodżywkowy. Zawsze wolałem azotu więcej sypnąć, ale w tym roku no, koszty ograniczyły mnie azotowo, więc dlatego zdecydowałem się na odżywki. Padło na firmę ADOB, dlatego że współpracuję z tą firmą, z którą ja współpracuję. Bezpośrednio oczywiście nie możemy od nich kupować. No i panie Krzysztofie, kilka słów na temat tej plantacji. Coś z niej będzie?
No, na pewno coś z niej będzie. Jesteśmy, jak widać, na plantacji rzepaku. Tu wcześniej już rozmawialiśmy. Obsada około 40 roślin na metrze kwadratowym.
Dokładnie.
Jak widać, no, rośliny czują się bardzo dobrze przy takiej obsadzie, ponieważ są bardzo dobrze, właściwie można już powiedzieć, rozkrzewione.
Mhm.
No, jeśli chodzi o niedobory, to pierwsze dwie uwagi, jakie mam, to rzeczy oczywiste o tej porze roku, tak? Czyli jak widać tutaj niedobór fosforu, może trochę magnezu, bardzo podobnie się to zachowuje, więc ciężko stwierdzić tak od razu na oko, ale na pewno myślę, że jest to fosfor. Dlaczego sądzę, że jest to fosfor? Dlatego, że w większości roślin widzimy ten antocyjanowe przebarwienia na najmłodszych przyrostach i to już nam wskazuje na to, że jest to niedobór mikroelementowy.
Mhm.
Gdyby był na najstarszych przyrostach, tak jak tutaj mamy, to możemy sądzić, że jest to makroelementowy i tutaj zdecydowanie jest brak azotu i siarki.
Dokładnie. Mhm.
Dlaczego? No wiemy dlaczego. Dlatego, że jesteśmy bezpośrednio po zimie, można już powiedzieć, czyli rośliny są cały czas w spoczynku zimowym i pomimo tego, że na tym rzepaku już ruszyła wegetacja, to niestety dostęp do makroskładników i mikroskładników przy tej temperaturze gleby jest prawie żaden. I stąd właśnie widzimy tutaj te niedobory. Jak proponowałbym zachować się w tej sytuacji za 2 do 3 tygodni, jeśli pogoda by się utrzymała, jeśli ta wegetacja...
Mhm. A ja mogę przerwać z pytaniem takim, że pan mówi, że to jest fosfor.
Bardzo proszę.
No widać, że tutaj też azot, siarka. Jakbyśmy zastosowali przykładowo wiosną Polidap, czy to by nam teraz pomogło w tym przypadku? Tak jak teraz stoimy, jedziemy tutaj z Polidapem, azot, no wiadomo, azot nas obejmuje 1 marca, ale to już odkładajmy to, tylko widzimy, mamy tutaj niedobory azot, fosfor, wiadomo, Polidap to jest unikalny, taki typowo pod tą roślinę, znaczy pod tą roślinę, pod takie niedobory.
Tak jest.
Czy to nam coś pomoże w tym?
Absolutnie moim zdaniem nie pomoże.
Mhm.
Jestem przeciwnikiem stosowania nawozów, przynajmniej fosforowych, doglebowych, pogłównie, dlatego że czas, jaki musi zaistnieć od wprowadzenia do gleby i przemieszczenia się W okolice korzenia, jak wiemy, w tym momencie po ruszeniu wegetacji korzeń będzie zbierał składniki mikro i makro z głębokości od 4 do 12, załóżmy, centymetrów. Nie ma więc większego sensu, żeby dzisiaj naglebowo cokolwiek robić, jeśli chodzi o fosfor. Poza tym to, że tutaj są braki fosforu na liściu, nie znaczy, że te braki są w glebie.
Mhm. Że w glebie.
To dotyczy tylko i wyłącznie temperatury gleby i spoczynku zimowego.
No właśnie.
Dobrze mieć, czyli jednak odżywki, dobrze mieć tą świadomość, co mamy w tej glebie, czyli na pewno co kilka, chociaż co 3-4 lata zrobić sobie badania gleby po to, żeby sprawdzić, czy te poziomy fosforu są.
Czyli jednak odżywki. Mhm, mhm.
Do tego oczywiście dodajemy jakby te ilości, które co roku stosujemy przedsiewnie.
Dokładnie.
pH gleby oczywiście tutaj też bardzo znaczące. Jeśli mamy to pH już takie w miarę uregulowane, załóżmy od 5,8 do 6,5 i mamy ten fosfor w glebie, no to absolutnie sytuacja będzie miała się tak, że no, po ruszeniu wegetacji gleba będzie się stopniowo ogrzewała. Jeśli na głębokości 6-8 cm ogrzeje się do temperatury 12 stopni, wtedy absolutnie rzepak zacznie czerpać już przez system korzeniowy nie gramy makro czy mikroelementów, tylko po prostu kilogramy, to co jest mu najbardziej potrzebne.
Kilogramami. Czyli będzie żyło pełną gębą, można powiedzieć.
Będzie pełną gębą, dokładnie. Jeśli sytuacja by się przedstawiała w ten sposób, że temperatura gleby no te 12 stopni osiągnie bardzo późno, to w tym okienku od ruszenia wegetacji do tego momentu możemy roślinę wspomóc jak kroplówką, stosując właśnie fosfor w postaci odżywki nalistnie.
Mhm. W postaci odżywek.
I wtedy proponuję jakiś nawóz NPK, po to, żeby przy okazji też troszeczkę azotu, troszeczkę potasu, ale z wysoką zawartością fosforu, minimum 40 do 50%, takie mamy produkty na rynku, zastosować 2 kg w rzepaku i 1,5 kg w zbożach w momencie 2 do 3 tygodni po ruszeniu wegetacji, czyli wtedy, kiedy rzepak dobierze 2 do 3 liści i zboże również wejdzie w ten okres już pełni krzewienia, żeby wykorzystać potencjał nalistny.
A czy jakieś ograniczenia temperaturowe w stosowaniu takiej dedykowanej odżywki fosforowej? Czy możemy troszeczkę wcześniej wyjechać z nim, gdzie ta temperatura, wiadomo, tutaj początek wegetacji, no to tam 5-8 stopni, ale średnia myślę, że w granicach 5 będzie się wahała, nie? Czy to w takim...
Jak najbardziej możemy już celować w te temperatury 6 do 8 stopni w momencie zabiegu, z tą uwagą, żeby po zabiegu w ciągu doby temperatury nie spadały w okolice zera. Czyli ta 5 do 6 stopni średnia dobowa już może nam pozwolić na zastosowanie zabiegu mikroelementowego czy makroelementowego w postaci nalistnej.
Aha, rozumiem. Tutaj mamy też pH-metr, wbiliśmy. No i te pH, kurczę, zadziwiająco Zadziwiająco nam pokazuje 6,2 nawet, ja bym powiedział.
Tak, 6,2.
Gdzie te 1/10 jest granicą błędu, powiedzmy.
Około 1/10 przy tego typu pH-metrach to jest granica błędu. Moglibyśmy tą metodę troszeczkę jeszcze udoskonalić, wtedy robi się malutką odkrywkę, wlewa się wodę destylowaną, odczekuje się kilka minut i wtedy ten pH-metr pokazywałby jeszcze dokładniej, ale myślę, że możemy przyjąć, że około 6 pH na tym polu jest.
Mhm. Rozumiem, rozumiem. Teraz poszukamy jakiegoś rzepaku, który będzie nam odpowiadał nie najlepszy, nie najgorszy.
Tak, raczej średnia półeczka, żeby to było mniej więcej odzwierciedlenie tego, co mamy na polu.
Średniaka. Może być ten.
Tak, jak najbardziej. Zaraz go tutaj poprawimy. Spróbujmy go już tutaj troszkę wyciągnąć. O! Jak widać, bardzo fajnie rozwinięty korzeń palowy z bardzo dużą ilością korzeni włośnikowych. Szyjka korzeniowa na oko co najmniej 15 mm, czyli widać, że był jesienią bardzo dobrze przygotowany do przezimowania. Co w pierwszej chwili tutaj proponowałbym sprawdzić, to oczywiście zawartość czy dostęp do boru. Robimy to w prosty sposób, mniej więcej na wysokości szyjki korzeniowej przecinamy i niestety to, co nam się od razu ukazuje, początki tak zwanej zgorzeli borowej, tak?
Ząg.
Czyli pęknięcie od stożka wzrostu w głąb korzenia, które w najbliższym czasie niestety będzie przybierało coraz większe rozmiary. Będzie się tutaj robiła taka zgorzel w postaci brązowej martwicy. Ta zgorzel się rozchodzi do dołu, ale również niestety, i to jest bardziej szkodliwy proces, w bok, przez co ten kanał przewodzenia od systemu korzeniowego do stożka wzrostu jest coraz bardziej zamykany, aż do momentu, kiedy niestety całkowicie pozbawia to możliwości przenoszenia z systemu korzeniowego do rośliny zielonej składników pokarmowych.
Składników pokarmowych. Co ja tu zauważyłem też na korzeniu, czy to jest ruszenie wegetacji?
Myślę, że więcej powiedziałoby nam na pewno przemycie, ale zdecydowanie jaśniejsza barwa tych korzonków włośnikowych wskazuje już na to, że mamy tutaj początki ruszenia wegetacji.
Tutaj już też, dokładnie, no tak to.
Tak. Przemycie daje troszeczkę lepszy obraz, można to zabrać do domu, przemyć, zostawić w temperaturze około 20 stopni na 2 dni i bardzo fajnie wtedy widać właśnie, czy roślina ruszyła.
Mhm. Rozumiem. Opowie pan, co dalej z takim rzepakiem, jeżeli wiadomo, ta wegetacja ruszy, pójdą pierwsze azoty, no i nagle kolejne niedobory będą występowały. Bo z tego, co ja się orientuję, no to jeżeli niedobory są widoczne już na roślinie, to tak zwana jest musztarda po obiedzie już. No.
Zdecydowanie, jeśli chodzi o niedobory, mamy dwa pojęcia. Pierwsze pojęcie to są niedobory już te widoczne, czyli te, które jesteśmy w stanie zaobserwować gołym okiem, ale równie groźne, czy nawet bardziej groźne są te niedobory tak zwane niejawne, wtedy kiedy no, ludzkie oko jeszcze tego nie jest w stanie wypatrzeć, a okres tych niedoborów utajonych czy niejawnych może wahać się od 4 do 6 tygodni. Także no taka moja rada. Oczywiście o tej porze mamy bardzo wiele tych niedoborów i możemy je tutaj sobie pomalutku wskazywać, tak? Głównie jednak makroelementowych jeszcze o tej porze, czyli fosfor, siarka, azot. Po przecięciu tej szyjki korzeniowej widzimy, że brakuje tutaj już boru. Ale nie doprowadzajmy jakby do tego, żeby te niedobory występowały. Musimy działać wyprzedzająco, profilaktycznie, tak samo jak to już się dzieje właśnie z nawożeniem NPK. Nikt nie czeka na niedobory, tylko po prostu przychodzi okres stosowania i się stosuje.
Tylko dajemy dokładnie.
I to samo musimy robić właśnie z nawożeniem mikroelementowym, czyli co? Jesienią w rzepaku najważniejsze bor, mangan, molibden, to żeby przygotować roślinę do prawidłowego przezimowania, po czym rusza wegetacja, czekamy na przybranie jednego, dwóch liści właściwych, mamy już tą zdrową masę zieloną, wtedy poprawiamy kolejny raz borem, bo jak wiecie Państwo, bor się nie przenosi w roślinie, potrzebna jest 3, nawet czterokrotna aplikacja. Później też możemy poprawić sobie manganem, nie za dużej ilości miedzi, myślę, że 100 gramów w zupełności wystarczy, a w późniejszym okresie, już w momencie uderzania w pęd, poprawiamy borem, można jeszcze wzmocnić go manganem i cynkiem. Cynk również bardzo dobrze wpływa na trwałość ścian komórkowych, na zdrowotność rzepaku. Także mamy ten okres bardzo szerokiego okna stosowania, a ostatnie dawki mikroelementowe myślę, że to jest tuż przed kwitnieniem, bo jak wiemy, no, ta roślina do momentu odkrywania pąka kwiatowego musi zgromadzić co najmniej 3/4 całych zasobów mikroelementowych.
A ile boru? Na taki średni plon, powiedzmy te 4 tony, ile w gramach musimy w okresie całej wegetacji, czyli tu jest jesień, wiosna, ile tego boru tak powinno być, żeby to było, wie pan, dobrze. Wiadomo, niedobory niedoborami, nieraz one występują, nieraz obrazują nam poprzez przecięcie szyjki, ale tak, żeby to było tak, na takim stałym poziomie, nie zaglądając na przykład w glebę, Patrzę, stosuję jesienią tyle, wiosną tyle, żeby to suma, jak się ma do tego wszystkiego.
Nowoczesne odmiany rzepaku no, zaprojektowane na plon około 5 ton potrzebują nawet 1000 gramów boru.
Mhm.
Oczywiście to takich plonów no, nie osiągamy lub bardzo rzadko, więc skłaniałbym się tutaj ku dawkom rzędu 600 do 800 gramów boru, co daje nam około 4-5 litrów w całym okresie wegetacji. Tak jak mówiłem, ten bor musimy oczywiście dawkować od jesieni do momentu początku kwitnienia. I tutaj polecam co najmniej 3 do 4 dawek, poczynając od jesieni. 1,5 litra na jesieni, 1,5 litra po ruszeniu wegetacji, kolejne 1,5 litra w momencie strzelania w pęd i około litra w momencie odkrywania czy rozluźniania pąka kwiatowego.
Mhm. A co jeszcze, bo takie teorie i niektórzy praktykują takie rzeczy, że stosują bor w pierwszej fazie kwitnienia, tak, kiedy ten pąk staje się żółty, góra, i wtedy stosują tam powiedzmy te 100-150 gram boru po to, by wyrównać te kwitnienie. Taka jest teoria, żeby wyrównać kwitnienie, żeby poprawić zapylanie tych pylników, czy tam rozwijanie się pylników oraz słupka. Czy to naprawdę ma sens, czy to tak jest troszeczkę...
Zdecydowanie ma to sens, aczkolwiek wyprzedzałbym jednak ten zabieg, dlatego że tak jak mówiłem, no, ten bor nie przemieszcza się za bardzo w roślinie, więc należy go dostarczać z pewnym wyprzedzeniem.
Mhm.
Myślę, że początek kwitnienia jest już troszeczkę zbyt późnym okresem. To jest raz. Dwa, ogólnie ja osobiście jestem no, przeciwnikiem stosowania zbyt wielu zabiegów już w kwitnieniu rzepaku.
Mhm, mhm.
Czyli raczej przy rozluźnionym pąku kwiatowym, jeśli chcemy coś jeszcze wprowadzić do rośliny, to takim ostatnim jakby momentem, jeśli chodzi o rzepak, to jest właśnie faza opadania płatków kwiatowych, kiedy już jest no, większość kwiatów po prostu zapylonych, nie przeszkadzamy owadom w normalnym zapylaniu, a te późne również podanie czy cynku na przykład, czy boru może wpływać na elastyczność na przykład łuszczyn, bo jest to udowodnione, że bor i cynk wpływają na elastyczność ścian komórkowych, co przenosi się również na elastyczność łuszczyny.
Mhm. Mhm. I teraz jeszcze moje kolejne pytanie. Wiosna, kiedy tutaj stosujemy taką odżywkę, jak pan mówi, fosforową, żeby ten fosfor po prostu dostarczyć roślinie, bo ona nie może pobierać go z ziemi. A czy później, w późniejszych fazach też, czy po pierwsze, czy to jest ekonomiczne i czy warto stosować takie kompletne odżywki typu NPK? Czy to trzeba, czy to jednak można tylko samymi mikroelementami wyrównać, żeby te objawy niedoborów, po pierwsze, żeby tych niedoborów nie było. Nie to, że nie było ich widać, ale po prostu, żeby ich nie było.
Moim zdaniem w życiu roślin ozimych są no co najmniej dwa okresy, kiedy warto zwrócić uwagę na produkty typu NPK, szczególnie z wysoką zawartością fosforu. Pierwszy okres oczywiście to jest jesień, wtedy kiedy rzepak osiąga czwarty, piąty liść, ale niestety zazwyczaj nie ma jeszcze dobrze rozwiniętego systemu korzeniowego lub fosfor jest rozłożony w glebie bardzo nierównomiernie.
Mhm. Mhm.
Wtedy warto wspomóc, tak jak już mówiłem, oczywiście to jest kroplówka działająca 2 do 3 tygodni, warto wspomóc tę roślinę dawką wysokofosforowego NPK-u. Oczywiście najlepiej w mieszaninie z wysoko skoncentrowanym nawozem mikroelementowym. Oczywiście mówię tutaj o wysokiej koncentracji, najlepiej schelatyzowanych, bo mamy niestety produkty na rynku bardzo mocno skoncentrowane i 500 i 600 gramów mikroelementów, ale zazwyczaj niestety w formach słabo przyswajalnych lub w formach łatwo wytrącających się. Więc taki produkt mikroelementowy o dużej koncentracji to jest 100-120 gramów mikroelementów różnych na hektar, schelatyzowanych, co daje nam właśnie bezpieczeństwo upraw, bezpieczeństwo też mieszanin. To, że na pewno opryskiwacz nie będzie się zapychał, no da nam to po prostu komfort pracy. Drugi okres to jest to, co mówiliśmy już wcześniej, wczesna wiosna, czyli zimna gleba, to okienko nierzadko potrafi trwać od momentu ruszenia wegetacji do ogrzania się gleby do 14 czy 12 stopni, nawet do 6 tygodni. I po ruszeniu wegetacji, to co mówiłem, rzepak przybierze troszkę masy zielonej, 1-2 liście pierwsze, które przyrosną, daje już nam śmiało ten czas, w którym możemy również zastosować taki produkt NPK z wysoką zawartością fosforu. Jeszcze raz mówię, z wysoką zawartością fosforu, dlatego że główny problem właśnie tej zimnej gleby to jest fosfor.
Mhm. Rozumiem. No, chyba te pytania, które takie najbardziej nas nurtowały, mnie przede wszystkim, no i mam nadzieję, że was też, rozwialiśmy. Na pewno jeszcze jakieś próby będziemy pobierali, także to pan Krzysztof nie jest pierwszy i ostatni raz. Mam nadzieję, że jeszcze odwiedzi nasze gospodarstwo. Więc na pewno kolejne spotkania z panem Krzysztofem, bądź też z innymi przedstawicielami bodajże czy to środków ochrony roślin, czy tak jak pan tutaj mikroelementów będą, więc to na bieżąco będziemy rozwiewać wszelakie wątpliwości, a tymczasem trzymajcie się, cześć, pozdrawiam was wszystkich.
Do widzenia.